Cześć kochani! Kolejny czwartek i ja znowu jestem podekscytowana tym, co się dzieje. Ostatnio wspominałam o miłości do Was i o tym, co cudownego się między nami dzieje. Za co dziękuję. <laughs> I tak właśnie wtedy wpadłam na pomysł, że powoli sobie trochę odkładałam z tych pieniędzy, żeby uzbierać na jakiś sprzęt, żeby lepiej mnie było słychać, lepiej mnie może było widzieć. Ja wiem, że ten sprzęt jest bardzo drogi do nagrywania i do tworzenia czegoś nowego. Dlatego zbierałam po trochu, po trochu zbierałam. Z tego, co z reklam otrzymywałam tam jakieś drobne pieniądze. Dołożyłam własne i co? I kupiłam! <laughs> Kupiłam kamerkę GoPro 8. Wiecie, ja się dużo trochę naczytałam, co wybrać, co kupić, żeby było ok, żeby to nie było aż takie mega drogie, bo no sorry, nie mam tam 4, 5 czy 10 tysięcy, żeby wydać. Ale znalazłam właśnie coś takiego. Znalazłam kamerkę GoPro i się podjarałam się, że to jest coś nowego, że coś nowego, dzięki czemu mogę lepiej dla Was nagrywać, w lepszej jakości, może z lepszym dźwiękiem, bo tutaj ta kamera ma 3 mikrofony. Więc żeby to wszystko było takie piękne i coraz lepsze, zakupiłam. Zakupiłam kamerkę, zakupiłam kartę, jeszcze muszę dokupić baterię, dlatego że tutaj ta jedna bateria to ona tam chyba na dość krótko starczy, na około chyba godzinę z tego co pamiętam. Więc żeby mieć drugą i żeby lepiej nagrywać. I co? I ja czekałam, nie wyobrażacie sobie dla mnie, jak to jest potworne czekać, dlatego że ja nie jestem taką osobą. Ja nie jestem osobą, która czeka, ja jestem niecierpliwa, ja zaraz muszę wszystko otworzyć, więc już kawałek naderwałam, ale stwierdziłam, że może warto się z wami tym pochwalić, tym zakupem, tym, że mamy coś nowego i żeby to nasze konto wspólne razem się rozwijało i żeby było tylko lepiej. Może w przyszłości kupię coś więcej, no nie wiem, wiecie, ja się na tym nie znam, tak totalnie mówiłam. Więc no może ktoś jeszcze z Was powiedzieć w trakcie, że może to nie jest idealna kamerka taka do nagrywania.
Ale takich wiecie, tutaj co ja do was gadam. Ale ja się jaram, wiecie, ja się nie znam, czytając po artykułach, po tym, co było gdzieś tam zamieszczone w internecie, doszłam do wniosku, że to jest dla mnie idealne, takie właśnie na początek i dla mnie to i tak są kolosalne kwoty, że trzeba było tyle na to wydać. Więc co? Otwieramy. Oczywiście, czekajcie, zanim może otworzymy, no to co mogę powiedzieć? Nagrywa w 4K, ma jakiś tam slow motion, Hyper Smooth 2.0 i to jest podobno fajne. Oglądałam na filmach, że mega jest to sztos, czyli jest to stabilizacja obrazu. I będę mogła, zamiast tak jak teraz do tej pory nagrywałam moim telefonem i tak, nikt nie mógł do mnie zadzwonić w trakcie, wyłączono oczywiście internet i wszystko, żeby nikt nie przeszkodził. I byłam wyjęta z życia na ten czas, kiedy nagrywam. Tutaj wiem, że już nie będę, telefon będę mogła mieć w ręku. Co? Idąc po ulicy będę mogła nagrywać i nie będę się tak telepać, tylko będzie wszystko pięknie, ładnie, bo właśnie ma tą stabilizację obrazu. No i tam jakieś dodatkowe oczywiście funkcje, których się jeszcze muszę nauczyć, bo wiecie, ja specem nie jestem. Dodatkowo jest wodoodporna do 10 metrów, więc mogę z wami również pływać. No i co? No i tyle tak na początek. W zestawie jest kamerka, bateria, uchwyt i kabelek. I w sumie tyle. Jestem podjarana. Aaaa! Że to otwieram. Dobra, jedziemy z tym. Aż mi gorąco się zrobiło. Nie dość, że upał, to jeszcze mi gorąco. Ale masakra. Masakra, wiecie, że się jaram. Ja w ogóle nie przyszło mi do głowy, żeby niedawno, żeby kupić w ogóle coś takiego. Ale no, stwierdziłam, czas się rozwijać i iść do przodu. Dobra, tak wygląda. Wyjęte z opakowania, coś mi wylatuje. I co? I jak to działa teraz? <laughs> Ewa, jej rozkminy życiowe. Dać Ewie coś nowoczesnego, jakąś nową technologię. Czekajcie, nie lubię rozrywać. O, czekaj, coś klikłam. Nie wiem, co mi to dało. Dobra, coś mi tu wypada. Co mi wypadło? Jakieś tam ulotki. Jak to działa? Takie, wiecie, obrazki. To bardzo dobrze, bo ja tak najlepiej potrafię. Tym bardziej, że tu nic nie ma po polsku napisane. A nie jest! Uwaga! Drzwiczki kamery GoPro są ruchome. Aby upewnić się, że drzwiczki są zablokowane szczelnie i chronią przed przedostaniem się wody po ich zamknięciu, sprawdź blokadę i naciśnij zawias. Aha, no to tak na przyszłość, dobra. No i tyle w sumie po polskiemu. <laughs> La la la. A tutaj chyba muszę to odkręcić, wiecie? Tak mi się wydaje. Tak, chyba tak, bo to jest po prostu przyczepione tak stabilnie, żeby sobie to tak stało, ładnie na półeczce wyglądało. Ja. Nie, no to chyba też jest potrzebny. Patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje. Ja to z wami, bo to normalnie ja to widzicie sami, jak to ze mną jest. Dobra, potrzeba tu dużo siły. <laughs> No i dobra, co tu mamy? Chyba jakąś podstawkę, czy taką przystawkę, czy coś możemy sobie przyczepić. Bateryjkę, jaka malutka, no ale w sumie sama kamerka jest mała. Ale jakie tycie, nie spodziewałam się! Ja tak kocham takie tycie rzeczy, one są takie słodkie, zobaczcie! Jejku, taka tyciusia! Czad! No i co tu jeszcze mamy? Kabelek. A i czekajcie, może jest coś jednak po polsku, bo tu coś jeszcze mam, jakiś instrukcję chyba. Może czegoś się ciekawego dowiem. No i co? I tyle. A tego nie umiem ogarnąć. Nie wiem, czy to się jakoś odczepia, wczepia, ściska. Coś, co się z tym dzieje. No co wam mogę powiedzieć? Na razie tego nie ruszę, bo nie umiem tego zrobić. Ale najważniejsze, mam kamerę odczepioną i całą resztę. Zobaczymy, co oni tutaj piszą. Czy w ogóle jest po polsku? Chyba nie ma. Po angielsku sobie damy radę. Więc dobrze. To co? Kamerka, bateria, kabelek, jakiś uchwyt, tak mi się wydaje, śrubka, żeby sobie przekręcać tam, gdzie sobie człowiek chce. I co? Ja teraz to wszystko rozpakuję, zobaczę, jak to działa, włożę sobie baterię i zaraz widzimy się na kamerce. Podjarani moją bardzo! <laughs> Także do zobaczenia za chwilę. Nie, jeszcze wcześniej jednak odczepiłam, bo z tyłu jest obrazek, wiecie, ogarnęłam temat. Także do zobaczenia. Także siema, witajcie, jestem na kamerce GoPro 8, yeah! Widzę, że tutaj w niej jest większy ekran, więc pewnie widać dookoła, że trochę się zadziało. A mianowicie było tak, że jak ją otrzymałam, to miałam 3% baterii, później musiałam ją naładować, później musiałam ogarniać, jak to wszystko działa, bo tak jak wspominałam, ja nie jestem ekspertem.
I coś tam poustawiać, żeby było dobrze i jakoś to wyglądało, bo się na tym nie znam. Daj mi znać, jak to wszystko się prezentuje, czy jest spoko, czy nie. No i co? I może pójdziemy na jakiś spacerek, żeby zobaczyć, jak to działa, jak to wygląda i z czym to się je. Więc zapraszam serdecznie. Siema kochani na dworku. Wyszłam się gdzieś przejść i tak w sumie sobie stwierdziłam, że to trochę w sumie tragedia, że to ma tak dobrą ostrość, bo wiecie, jak ma się brzydką ostrość, to można jeszcze tak nie do końca dobrze wyglądać i tego kamera nie pokazuje. A dziś jak już tak wstępnie nagrałam, to wiecie, widać wszystko na twarzy, jaka taka niepomalowana, no to tak średnio. No i co, jaki jest plan? Idziemy sobie. Zobaczymy, jak ta kamera działa, czyli jak wygląda, jaki ma obraz, czy lepszy od tego w moim telefonie oraz to, czy ma dobry mikrofon. I tak jak wspominałam już, ona ma 3 mikrofony, więc powinno być sztos. No ale co będzie i jak będzie, to zobaczymy tak naprawdę dalej. Dziwnie się czuję i wiecie co? Dlatego, że zawsze uważałam <laughs> takich ludzi, i to jest teraz hipokryzja z mojej strony, zawsze uważałam takich ludzi, co tak idą z tymi kijkami, ale nawet nie kijkami, z telefonami i robią sobie zdjęcia na ulicy i myślę sobie, jakieś świry, totalna żenada. No i tak właśnie ja jestem dziś takim świrem. Czy dobrze, czy źle? Nie wiem, dziwnie się czuję, ja zawsze się tak dziwnie czułam i o, idę sobie w cień, bo mi świeci już cały czas. I zawsze tak, o, zobaczcie, co tutaj mamy. Nie wiem, jak widać, bo wiecie, moje ustawienia to są takie średnie, więc jestem w szczerym polu. No i co dalej idąc za tym? Zawsze uważałam ludzi takie, kurde, nie wstydzą się, że w ogóle, wiecie, zdjęcia na ulicy, rób sobie w łazience, rób sobie tam gdzieś, gdzie chcesz, w kuchni, nie wiem, gdziekolwiek. I tak zawsze ich uważałam za świrów, za świrów. No i teraz okazuje się, że ja nim jestem. Także, no wiecie. Idąc dalej, przejdziemy sobie takimi jakimiś ścieżkami, takimi jakimiś, no, średnimi, że wiecie, średnio tutaj coś wygląda, dużo roślinności i dużo jakiegoś badyla. No i co, wracając do głównego tematu, czyli kamery. Jestem mega nią podjarana. Jeśli ktoś ma i do tej pory używał, tak naprawdę to nawet nie wiem, jak teraz siebie nagrywam, no ale mniejsza z tym. Jak ktoś miał i do tej pory stosował i wie na przykład, jakie najlepsze by były ustawienia lub po prostu jak się z nią obchodzić, bo wiecie, ja już się naoglądałam oczywiście, YouTube mi pomógł, już się naoglądałam filmików, żeby, no wiecie, sexy flexi robić filmy.
No, co za tym idzie, po prostu chciała się starać coraz bardziej dla was, żeby to było, wiecie, coraz bardziej profesjonalne i fajniejsze do oglądania, żeby to nie było takie nijakie, tylko wiecie, żebyśmy razem siebie mieli tak bliżej, bo też myślę, że dobry, co? Dobry film, dobre wideo, ludzie. <laughs> To też jest coś i że musi to być widać i żeby jak najbliżej być i nawet te, wiecie, różne niedoskonałości, to wiecie, jak wyglądam naprawdę, nie tam, wiecie, Photoshop czy coś, choć ja staram się nie używać, szczerze powiedziawszy. A zbliżyłam się dlatego, że podoba mi się mega drzewo. Nie wiem, czy je widać naprawdę, to jest takie próbne dla mnie. Wiecie, nie dziwię się, dlaczego ja nie otworzyłam kanału na temat po prostu sprzętów, bo widzieliście mój unboxing, czy jak to się nazywa? Także wiecie, wydaje mi się, że on tam najlepszy nie był. I tak jest. <laughs> Więc no, ze mną tak bardziej na luzie. Ja też tak mam w życiu. Znaczy, staram, wiecie, się być profesjonalna i wszystko robić tak, żeby było pięknie. Nie lubię tak na odwal zrobić czegoś. Chyba że mi tak średnio na tym zależy, czyli typu takie no głupie jakieś zadania, na przykład na uczelni, które no jakby w życiu nie wierzę, że mi się przydadzą, to wtedy robię je takie na oko. A to jest najśmieszniejsze, to jest w ogóle najlepsze ever, że ja zawsze wszystko właśnie robię na oko. I tak wiecie, nie przejmuję się, że wiesz, wszyscy mówią odmierz tyle, zrób tyle, tyle wstrząsów, czy tam czegokolwiek, nie wiem, no po prostu. To ja robię na oko i zawsze okazuje się, że mam idealny wynik. A cała reszta, wiecie, stara się, nie wiem, pół godziny dłużej ode mnie robią jedną czynność, a ja se tam machnę, coś se wleję, coś se uleję, pośmieję się, pobawię i później wychodzi. Oczywiście przedmioty, które tam sprawiają mi dużą przyjemność, to wiecie, wszystko musi być perfekt i wszystko musi być idealne. No, także tyle. No i co? Przeszłam się z wami kawałek. Trochę pogadałam, jest dosyć gorąco, ale podobno właśnie ta kamerka jest fajna, jak jest dużo światła. Jak nie ma, to już może być trochę gorzej. No ale wiecie, w nocy nie zamierzam wam nagrywać. Chociaż kto wie, jak się będzie coś ciekawego działo. Nigdy nie wiadomo. No i co? I tu tak fajnie sobie stanąć. Nie wiem, czy jakoś się tak bardzo różni niż w pełnym słońcu. Przyjemnie. Jaram się. Piszcie, mówcie, jak to wygląda. Czy jest dobrze, czy jest źle. Zaraz może jakieś posprawdzam sobie tryby, bo to już jakiś tryb slow-mo, o czym wam już mówiłam chyba 8 razy, czy coś tam 6 razy, więc to wszystko sprawdzimy. Dziwnie się czuję, ci ludzie naprawdę cały czas się na mnie patrzą. Nie dziwię się, ja też bym się patrzyła na takiego kogoś. Także no. To do zobaczenia w innym trybie.
No i co? Daj znać, czy Ci się podobało, czy wiesz, czy jest ok, czy mogłoby być lepiej, czy dobry zakup, czy zły, czy dobrze działa mikrofon, czy kamera jest spoko, bo wiecie, ja to tylko drugorzędna postać. Także do zobaczenia i papa, do wtorku.